Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Znajdujemy się teraz w showroomie Fomly, a moim gościem jest Kinga Śliwa, która jest architektem wnętrz. Witam Cię, Kinga, jest mi bardzo miło, że przyszłaś tutaj do showroomu.
Ja się również bardzo cieszę, witam i napawam się kolorem <laughs> mebli Fomly.
Właśnie pierwsze moje takie pytanie, bo wiem, że współpracujesz również z Fomly i wprowadzasz te meble do swoich projektów. Do jakich wnętrz przede wszystkim?
One są niezwykle inspirujące, ponieważ wprowadzają taką niezwykłą energię poprzez kolor, poprzez formę. Wiele z moich projektów bazuje na dość monochromatycznej bazie, czyli mamy otoczenie w szarościach, otoczenie w jednym materiale typu drewno. Niektórzy decydują się na przykład na jakieś kamienne płyty i dla ożywienia przestrzeni idealnym elementem są meble Fomly. Wyobraź sobie właśnie ostatnio projektowany salon, ściana z betonu, dość anonimowa przestrzeń i nagle wprowadzone moduły Fomly.
Mhm. No właśnie, jeżeli chodzi o modułowość, w jaki sposób jeszcze można inaczej wykorzystać te meble? Bo powiedziałaś tutaj bardzo ciekawą rzecz, że ten kolor odgrywa dużą rolę, ale również kształt i forma i możliwość łączenia ich w różne konfiguracje. Czy myślisz o zastosowaniu ich jeszcze gdzie indziej?
Tak, to jest właśnie niezwykłe, że każdy kształt, który poprzez składanie może tworzyć taką właśnie kompozycję, powiedzmy geometria, ale też i organiczne formy, może, słuchaj, od wnętrza poprzez strefę zewnętrzną, na przykład tarasu, nawet znaleźć się w aranżacji ogrodu.
Mhm.
Bo tak jak też wiesz, te meble są niezwykle odporne i żadna wilgoć, żadne zmiany atmosferyczne nie zagrażają ich trwałości.
Dokładnie tak. Są bardzo trwałe. Nawet powiem Ci, że było wykonywane takie doświadczenie, gdzie przejechał przez nie samochód, nic się nie stało, więc można je zastosować tak naprawdę wszędzie. Czy widzisz jeszcze jakieś inne możliwości? Bo ja sobie myślę, że to jest świetne, co powiedziałaś właśnie o tarasie, powiedziałaś o wnętrzu, ale wiem również, że zajmujesz się projektowaniem bardzo dużych przestrzeni użyteczności publicznej.
Tak, przychodzi mi teraz do głowy przykład aranżacji przestrzeni biurowej. Tutaj zarówno część przeznaczona dla klientów, czyli recepcja, takie ożywienie miejsc, które stanowią wizytówkę firmy, jak i strefa pracownicza, bo wyobraź sobie, no, jeżeli w biurze pracuje kilka osób, to każdy z nich jednak też korzysta czy ze strefy socjalnej, czy ze strefy relaksu.
Mhm.
I takie podejście właśnie doskonale wpisuje się w funkcjonalność mebli Fomly.
Mhm. Mhm. A czy nie wiem, czy wiesz o tym, że tak naprawdę każdy architekt, projektant może sobie sam dowolnie zaprojektować formę i po prostu zlecić Fomly, żeby wykonać dowolny, praktycznie dowolny kształt i dowolną formę.
Tak, i to jest właśnie coś, co mnie niezwykle tutaj otwiera też na nowe pomysły, bo no jeżeli mówimy o przestrzeni publicznej, to bardzo często też jakby znak identyfikacji wizualnej czy kształt, który będzie nawiązywał do grafiki firmowej, to jest takie też otwarcie możliwości wykorzystania mebli Fomly.
Mhm.
Także wszelkich tutaj, wiesz, informacji można poszukać na stronie producenta i myślę, że dla osób z naszej branży może to być bardzo, bardzo inspirujące.
Mhm. Myślę, że zdecydowanie tak. Czyli jeżeli byś miała polecić, to również swoim kolegom, koleżankom poleciła?
Tak, jak najbardziej właśnie zachęcam do zapoznania się z biblioteką możliwości, z rozmową i poznaniem wszystkich aspektów wykorzystania mebli Fomly.
Mhm. Bardzo Ci, Kingo, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również i wszystkiego dobrego.